Jak sobie czytałam komentarze dotyczące tego serialu na Filmwebie, to mega dużo ludzi pisało, jak to jest możliwe, że TVP zrobiło taki serial. Słuchajcie, to jest serial, który został wyprodukowany przez TVP w 2016 roku. Można powiedzieć, że jest to taki serialowy teatr telewizji, wyreżyserowany przez parę reżyserską, która znana jest przede wszystkim oczywiście ze spektakli teatralnych, ale jest to też oczywiście para reżyserska bardzo znana w Polsce, Monika Strzępka i Paweł Demirski. To są osoby, którym zawdzięczamy. Naprawdę ten serial polecam Wam z całego serca, bo jest to, myślę, że bardzo mało znany w Polsce serial, a naprawdę jest też naprawdę na wysokim bardzo poziomie produkcyjnym. W tym serialu mamy taki klimat, w którym większość scen odbywa się we wnętrzach w ogóle Pałacu Kultury i Nauki. Jest bardzo tak duszno, jest takie przechodzenie między różnymi salami, jest też trochę właśnie tej takiej niedopowiedzianości, trochę nie wiadomo do końca, o co właściwie tutaj w tym wszystkim chodzi. Ma to sprawić właśnie takie wrażenie gdzieś takiego kafkowskiego klimatu konfliktu, kafkowskiego klimatu napięcia, czegoś, co wisi w powietrzu, a my nie do końca rozumiemy dlaczego.